Tak zwykle wygląda historia przebudzenia, której doświadcza coraz więcej ludzi. Na początku żyjemy jak wszyscy. Normalnie. Praca, mieszkanie, związek wyglądający dobrze na zdjęciach i cele podyktowane przez społeczeństwo. Awans, kredyt, nowe auto. Pozornie jest wszystko ok, ale w środku czujemy subtelną pustkę, która narasta. Potem zwykle następuje kryzys. Może to być rozstanie, śmierć kogoś bliskiego, utrata pracy czy kryzys zdrowotny. Nasze życie trafia w ścianę nie do przeskoczenia. Po kryzysie przychodzi ból, apatia i głębokie poczucie zagubienia. To bolesny, ale konieczny etap resetu. W najciemniejszym momencie, przypadkiem, zwykle trafiamy na jakąś książkę, film, podcast lub rozmowę, która mocno rezonuje. Ta mała iskra ciekawości otwiera przed nami nową drogę samopoznania. Zaczynamy pochłaniać coraz więcej wiedzy, kupować książki, kursy, zapisujemy się na wykłady. To czas medytacji, prowadzenia dziennika, pracy z myślami i emocjami. To najważniejszy etap. Zaczynamy zauważać zmiany, czuć więcej spokoju, rzadziej się irytować. Małe rzeczy zaczynają sprawiać nam radość. W pewnym momencie twoja energia przestaje pasować do starych schematów, znajomościach opartych na narzekaniu, plotkach czy pesymizmie. Stare znajomości odchodzą, robi się miejsce na nowych ludzi, którzy cię inspirują, rozumieją i wspierają twój rozwój. Odrzucasz społeczną definicję sukcesu. Zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą. Zaczynasz czuć swoją pasję i podążać za tym głosem naturalnie. Im więcej dbasz o wewnętrzny spokój, tym twoja wizja staje się klarowniejsza. W pewnym momencie zaczynają się pojawiać pieniądze i osiągnięcia, które są naturalnym efektem ubocznym życia w autentyczności, a nie celem samym w sobie. Przestajesz żyć na autopilocie. Twoja pasja zaczyna zmieniać się w misję. Osiągasz stan, w którym wiesz, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Nie reagujesz już na okoliczności, ale świadomie je kreujesz swoimi myślami, planami, emocjami i działaniami. Sukces nie jest już czymś, za czym gonisz, ale naturalnym stanem, który czujesz jako wdzięczność każdego dnia. Tak wygląda przygoda wielu z nas, którym udało się przejść z życia na autopilocie do życia w autentyczności. Zaobserwuj ten kanał, jeśli ta historia z tobą rezonuje.